No jeśli chodzi o polski rynek finansowania start-upów, to myślę, że mamy jeszcze dosyć dużo do pokazania, do zrobienia. Tak po stronie finansowania ze środków publicznych, bo tutaj trzeba powiedzieć, że jakby z jednej strony faktycznie tych środków jest już dosyć dużo widocznych procentowo w rundach finansowania, natomiast one nadal są biurokratycznie z punktu widzenia startupów dosyć trudno dostępne. Z drugiej strony, jak spojrzymy na finansowanie ze środków prywatnych, no to one idą przez fundusze często venture capital, natomiast nadal jest ich za mało, nadal powinno być więcej inwestorów indywidualnych, którzy wspierają faktycznie te start-upy, ale nie tylko kapitałowo, ale też kompetencyjnie, no bo musimy pamiętać, że to są młode pomysły, które potrzebują nie tylko kapitału, ale i kompetencji, więc myślę, że bardzo dużą mamy lekcję do odrobienia, jeśli chodzi o zaangażowanie inwestorów indywidualnych, prywatnych w te przedsięwzięcia startupowe. Polskie startupy mimo wszystko szukają wsparcia wśród funduszy venture capital. Te młodziutkie szukają oczywiście wśród akceleratorów, też wśród akceleratorów takich przykorporacyjnych, co mimo wszystko nie jest do końca prostym rozwiązaniem, bo ta integracja z korporacyjnym środowiskiem jest szalenie trudna. Mało startupów albo stosunkowo mało szuka kapitału u prywatnych aniołów biznesu, co też wynika z tego, że one nie do końca chcą pracować z prywatnymi, szczególnie przedsiębiorcami, którzy są bardzo tacy zagrabiający decyzyjność też startupów, więc tu znowu jest duża rola uczenia dialogu startupów z przedsiębiorcami, z inwestorami. Jak spojrzymy na liczbę spółek o największej kapitalizacji na świecie, to w tej pierwszej dziesiątce w 2006, z tego co pamiętam, roku było kilka europejskich spółek, dzisiaj nie ma żadnej. Więc tutaj widać, że mamy bardzo dużą lekcję do odrobienia w kwestii i strategii komercjalizacji takich pomysłów, żeby one się bardziej, kolokwialnie mówiąc, rozpychały na rynku globalnym, ale z drugiej strony w kwestii tego finansowania, bo to, co jest w Stanach widoczne, a mniej widoczne w Europie, to to, że Stany ten agresywny kapitał mimo wszystko fundują tym startupom, licząc się z tym, że to jest kapitał wysokiego ryzyka, dlatego agresywny. No i może oczywiście być po prostu przegrany, stracony. Natomiast dzięki temu faktycznie te pomysły rosną, bo na dużą ilość tych pomysłów wzrasta jeden, który faktycznie ma taką kapitalizację ogromną, o której się mówi, który po prostu podbija świat. Więc myślę, że tu mamy dużą przede wszystkim lekcję do odrobienia.